Witajcie, moi drodzy, w dzisiejszym materiale przychodzę do was z takim szybkim pytaniem. Mianowicie, jak wiecie, na kanale R P D Dubbing już od dłuższego czasu nie pojawiały się filmy. Było to głównie spowodowane ciężką prywatną sytuacją, jaką niestety musiałem ogarnąć, na szczęście wszystko wróciło do normy. A drugą sprawą było to, że po prostu no, jakby nie wiem, co dalej mogę dla was nagrywać. Among Us Logic nie ma zbytnio sensu już nagrywania, bynajmniej ja tak uważam. Jeżeli jednak chcecie, możecie dać znać w komentarzu. R P, natomiast Songs of War już też oficjalnie się zakończyło, więc niestety no, nie będzie ta seria kontynuowana, więc tego też już niestety zdubbingować się nie będzie dało. Dlatego przychodzę do was z pytaniem, do was, do widzów. Jaką serię byście chcieli dubbingować? Jakie filmy? Możecie je podkładać w tych komentarzach tutaj pod filmem. Ja każdą z tych opcji rozpatrzę, gdyż widzę, że kanał naprawdę fajnie się trzyma, można z tego zrobić coś więcej, więc jeżeli kto, którykolwiek z was ma propozycję, cokolwiek można by nagrać, cokolwiek można by zdubbingować, śmiało pisać.